Samego wszystko i tak dalej. No dzięki. Nie no. Mi też pędzelek czarny.
Współcześnie mamy do czynienia z oczernianiem polskich nacjonalistów i kibiców. Nierzadko mainstreamowe media przypinają nam łatkę kiboli i faszystów. Podczas gdy to właśnie kibice i narodowcy aktywnie angażują się w walkę o prawdę historyczną, organizując chociażby szereg opraw patriotycznych na meczach w całej Polsce. Ale nie martwcie się. Żołnierzy wyklętych ich oprawcy spod znaku sierpa i młota także nazywali faszystami.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
My żyjemy, co nam ojca!
Nasz marsz do wioski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękujemy wszystkim za tak liczne przybycie. Ogłaszamy, że uroczyste otwarcie graffiti Narodowego Żołnierzy Wyklęci w Wołowie uznajemy za zakończone. Dziękuję.